Ty wciąż byłaś tam, siedziałaś, obecna, ale stopniowo zaczęłaś znikać. Nie stało się to od razu, to było jak podmuch, który gaśnie, a ty nawet na początku tego nie zauważyłaś, bo wciąż się uśmiechałaś. Wciąż mówiłaś, wszystko w porządku. Wciąż odpowiadałaś na jego wiadomości, jakby nic się nie zmieniło, ale zmieniło się i to czułaś, tylko nie potrafiłaś tego nazwać. To było w dowolny wtorek lub w pustą noc. Nie ma znaczenia, jaki to był dzień. Ważne jest to, że coś umarło w milczeniu w tobie. Bez rozgłosu, bez spektaklu, bez widowni, bez pożegnania. A najokrutniejsze, bez jego zauważenia. Bo on wciąż wierzył w scenariusz. Wciąż działał, jakby tekst był wieczny. Jakby czas nie pożerał duszy od wewnątrz. Ale twoje ciało wiedziało. Twoja pierś ściskała się nocą. Twoje plecy dźwigały ciężar niewypowiedzianego. Już nie spałaś. Już nie jadłaś spokojnie. Już nie śmiałaś się szczerze. Łzy przychodziły, ale z czasem przestały. Nie dlatego, że ból minął, ale dlatego, że przestałaś płakać. Wyschłaś. A kiedy to się stało, zdałaś sobie sprawę, nie tęskniłaś już za nim. Tęskniłaś za sobą. Za tym, kim byłaś, zanim zaczęłaś błagać o okruchy. Za tym, kim byłaś, zanim zamilkłaś, by zachować pokój. Za tym, kim mogłaś być, gdyby on naprawdę zdecydował się zostać. Ale on nie wybrał. I tego nigdy na głos nie powiedziałaś, ale twoje ciało krzyczało, on przychodził i odchodził. Tłumaczył się półprawdami, pojawiał się, kiedy chciał, znikał, gdy najbardziej bolało. A ty? Wciąż tam byłaś, ale coraz mniej. Jak ktoś, kto stoi, ale wewnętrznie już się przewrócił. Jak ktoś, kto się uśmiecha, ale wewnętrznie już odszedł. Jak ktoś, kto mówi, jesteśmy w porządku, ale tylko po to, by nie musieć wyjaśniać przepaści. A ta przepaść rosła, karmiona milczeniem, podlewana pustymi obietnicami. Czekałaś na gest, na spojrzenie, na obecność, która nie byłaby tylko fizyczna, ale on już odszedł, nawet śpiąc u twojego boku. A to, co pozostało, to echo, przestrzeń, pustka, którą tylko ty słyszałaś, aż pewnego dnia przestałeś prosić, przestałeś próbować zrozumieć, przestałeś się obwiniać. I w tym dniu łza wyschła, a kiedy wyschła, coś też umarło. To nie była miłość, to było przywiązanie, to nie był pragnienie, to było złudzenie, to nie byłeś ty, to była wersja ciebie, która akceptowała za mało, a on nawet tego nie zauważył. Wciąż myślał, że ma wszystko pod kontrolą. Wciąż wierzył, że zawsze będziesz tam. W końcu zawsze byłaś. Ale tego, co on nie zauważył, to, że wciąż tam byłaś, ale już byłaś inną. Wersją siebie, która nie musi krzyczeć, aby być słyszaną, która nie musi błagać, aby być wybraną, która nie musi wysychać od środka, aby utrzymać miłość innych. Jeśli to już ci się przytrafiło, skomentuj. Musiałam to usłyszeć. A kiedy on w końcu chciał wyjaśnić, było już za późno. Byłaś po drugiej stronie. Po stronie, gdzie cisza już nie boli, Po stronie, gdzie ciało już oddycha bez ciężaru. Po stronie, gdzie serce już nie pyta o pozwolenie, aby być całym. I wtedy zrozumiałaś, że nigdy nie było o nim. Było o tobie, o tej części ciebie, która błagała, aby nie umrzeć. O tej części ciebie, która chciała być widziana, odczuwana, pielęgnowana, ale nigdy nią nie była. I dlatego musiałaś odejść, aby przetrwać. Czy przeżyłaś coś podobnego? Opowiedz mi w komentarzach. I najdziwniejsze jest to, że wciąż go pamiętasz, ale nie z tęsknotą, z percepcją. Zauważyłaś, jak byłaś zmęczona milczeniem? Zauważyłaś, jak każdy jego wybór był pchnięciem w twoją nieobecność? Zauważyłaś, jak twoje ciało próbowało ostrzec, zanim dusza ustąpi? Ból zawsze ostrzega, ale my się upieramy. Czekamy, wierzymy. Aż ciało rezygnuje, zanim umysł i serce uczy się przetrwać w ciszy. To było to, co przeżyłaś i nikt tego nie widział, ale ty wiesz. A teraz? Teraz jesteś tutaj. Cała? Jeszcze nie, ale przebudzona, oddychająca nowym powietrzem. To nie było zerwanie, to było opróżnienie. Nie zakończyłaś. Znikałaś. Nie było kłótni, nie było skandalu. Była cisza. Cisza tak głęboka, że nawet nie wiedziałaś, czy to smutek, czy wyzwolenie. Aż pewnego dnia obudziłaś się i nie czułaś już potrzeby, by się upierać. To było tam. Bez łez, bez krzyku, bez listu pożegnalnego. Po prostu przestałaś siebie zdradzać. I to był przełom. Moment, w którym przestałaś błagać o jego spojrzenie, by w końcu zobaczyć siebie. I na początku było to przerażające, bo nikt nie nauczył cię być samodzielną, nikt nie nauczył cię wybierać siebie bez poczucia winy, nikt nie przygotował cię na ten rodzaj odrodzenia. Nie chciałaś wygrywać, tylko pragnęłaś odpocząć, bo kochać kogoś, kto nie kocha cię w całości, jest jak próba pływania w piasku. Męczy, rani, zatapia. I tonęłaś od dłuższego czasu. Z godnością, z elegancją, z uśmiechami na stories, ale w środku już nie było podłoża. Robiłaś wszystko dobrze, ale czułaś wszystko źle. I ta dysonans cię wyczerpywał, aż nadszedł ten dzień. Zwykły dzień, ale wydawał się końcem cyklu. On cię szukał, starał się rozmawiać, wypowiadał piękne słowa, nawet wydawał się szczery, ale było już za późno, bo w tamtym momencie byłaś już w innym miejscu. Nie fizycznie, ale energetycznie, emocjonalnie. Nie chciałaś zemsty, nie chciałaś, żeby cierpiał, tylko pragnęłaś, żeby zauważył. Zauważył wszystko, co trzymałaś. Zauważył, ile razy ustępowałaś. Zauważył, jak jego miłość zawsze była warunkowa. Z terminem, z ograniczeniem, z czasowo zorganizowanymi nieobecnościami.
Ale on nie zauważył. A ty przestałaś czekać. To był ten dzień, kiedy twoje ciało zaczęło inaczej oddychać. Jakby zdejmuje zbroję, jakby po raz pierwszy szło bez ciężaru na plecach. To był ten dzień, kiedy zrozumiałaś, nie da się zbudować nas, gdy tylko jedna osoba walczy, by pozostać. Słyszałaś tę frazę wcześniej? Skomentuj, słyszałam. I nie stałaś się zgorzkniała. Stałaś się bardziej wrażliwa, bardziej uważna, bardziej prawdziwa. Bo kiedy zdradzamy siebie z miłości, dusza to czuje. Ciało choruje, intuicja milknie. Straciłaś siebie, próbując nie stracić jego. I to było najgorsze. Dlaczego on nie zauważył? Ale ty tak. I to zmieniło wszystko. To było, jakbyś wyszedł z hipnozy. Jakby coś pociągnęło cię z powrotem do samego siebie. I tam, w środku własnej pustki, zacząłeś się na nowo budować. Z pękniętych kawałków, z otwartymi ranami, ale z prawdą. Czy już to przeżyłeś? Opowiedz mi w komentarzach. To było dziwne patrzeć w lustro i już się nie rozpoznawać. Nie byłeś już tą samą osobą, ale również nie wiedziałeś, kim chciałbyś być. Byłeś w limbo. Między tą, która kochała zbyt mocno, a tą, która nauczy się najpierw kochać siebie. Między tą, która błagała o obecność, a tą, która nauczy się być wystarczająca sama dla siebie. I to bolało, ale było konieczne, bo w tym lustrze ujrzałeś to, czego nikt inny nie dostrzegał, duszę wyczerpaną ignorowaniem. Nie chciałeś być kochany tylko w łatwych dniach. Chciałeś być zrozumiany nawet gdy popełniałeś błędy. Chciałeś, by ktoś został, nawet gdy było to niewygodne, ale on zostawał tylko tam, gdzie było wygodnie. A ty dostosowywałeś się, by zmieścić się w jego granicach, aż przestałeś się mieścić i nie mieściłeś się. Ani ty, ani twój ból, ani twoja przepełniona miłość. To dlatego musiałeś odejść. Nie z powodu dumy, ale z instynktu przetrwania emocjonalnego, bo to, co przeżyłeś, to nie był koniec, to był poród. Urodziłeś nową wersję siebie. Ciszej, bardziej uważnie, bardziej wybiórczo. Nie dlatego, że stałeś się zimny, ale dlatego, że nauczyłeś się dostrzegać, zanim pokochasz. Teraz słuchasz więcej, ale nie tego, co mówią inni. Słuchasz swojego ciała, swojego serca, swojej energii. Czujesz, kiedy coś nie pasuje i już tego nie ignorujesz. To była twoja cicha rewolucja. I nikt nie musi wiedzieć, nikt nie musi rozumieć, bo ty zrozumiałeś. I to wystarczy. W głębi duszy wciąż czujesz, wciąż masz wspomnienia, wciąż masz pytania bez odpowiedzi. Ale teraz już cię nie paraliżują. Nauczyłeś się pozwalać na ból bez zaprzestawania życia. I to jest siła. To jest emocjonalna dojrzałość. To jest wolność. Czy dostrzegasz to teraz? Skomentuj sercem, jeśli jesteś w tej podróży razem.
I wiesz, co jeszcze się zmieniło? Dzisiaj już nie akceptujesz połówkowych decyzji, nie błagasz o obecność, nie milczysz, by utrzymać kruche relacje. Dzisiaj najpierw wsłuchujesz się w siebie, a potem wybierasz, kto pozostaje. Dzisiaj już nie tracisz samej siebie, starając się zatrzymać kogoś, ponieważ nauczyłaś się, w bólu, w milczeniu, w jego nieobecności, ale się nauczyłaś. I nigdy już nie będziesz tą samą osobą. Nikt nie widział, nikt nie wiedział, ale tamtego dnia odrodziłaś się. To nie był krzyk, to nie był post, nie było ogłoszenia, to było inne milczenie, gęste, święte, jak powrót do domu po długiej wojnie. A wojna toczyła się w tobie. Lata prób udowodnienia, że zasługujesz, próby usprawiedliwienia nieobecności. Akceptując mało, maskując ból, niosąc miłość, która była tylko twoim ciężarem, rozpadłaś się w milczeniu. A teraz składałaś się na nowo w milczeniu, ale tym razem bez pośpiechu, ponieważ już wiedziałaś, nie chodziło o zapomnienie, chodziło o przypomnienie sobie. A co najpiękniejsze, nie musiałaś się mścić, nie musiałaś niczego nikomu udowadniać, nawet jemu. Po prostu zaczęłaś znowu oddychać. A to był największy akt odwagi. Oddychać, mimo że klatka piersiowa wciąż bolała. Troszczyć się, nawet jeśli nikt się o ciebie nie troszczył. Zostać, nawet gdy wszystko w tobie chciało uciekać. Przestałaś uciekać. Przestałaś zadowalać innych. Przestałaś wymuszać połączenia, które istniały tylko w twojej nadziei. Spojrzałaś wokół i zdałaś sobie sprawę, nikt nie przyjdzie cię uratować. Ale to nie był koniec, to był początek. Ponieważ w końcu zrozumiałaś wezwanie, byłaś dla siebie. Ty i to, co pozostało, ty i kawałki, ty i obecność Boga pośród chaosu. Wtedy coś się zmieniło, bez hałasu, bez ostrzeżenia. Zaczęłaś inaczej postrzegać czas. Poranki były lżejsze. Ból już nie eksplodował, po prostu był, ale nie dominował. Zrozumiałaś, że nie musisz zacierać historii, ale musisz wybrać, co będziesz nosić odtąd. I wybrałaś swoją godność, swoją wrażliwość, swoją jasność umysłu. Zostałaś bardziej milcząca, bardziej intensywna, bardziej prawdziwa. Nie chciałam już więcej pustych rozmów. Nie chciałam więcej wyjaśnień, które nie leczą. Nie chciałam więcej połówek. Ty chciałeś prawdy i odkryłeś, że twoja prawda nie musiała być akceptowana, aby istnieć. Czy doświadczyłeś kiedyś takiego rodzaju odrodzenia? Opowiedz mi w komentarzach. On nigdy nie dowie się, co stracił i to jest w porządku, bo ty też nie wiedziałeś, co traciłeś, siebie samego, a teraz się odnalazłeś. Na dnie studni, na krawędzi wyczerpania, w milczeniu duszy. Tam znowu się zobaczyłeś. Bardziej trzeźwy, bardziej kompletny, bardziej spostrzegawczy. Teraz czujesz, kiedy coś nie wibruje z twoją prawdą. Czujesz, kiedy słowo rani. Czujesz, kiedy brak krzyczy.
I już nie ignorujesz. Dostrzegasz. A ta percepcja jest twoim nowym przewodnikiem. Dostrzeganie stało się twoją supermocą. Dostrzeganie stało się twoją ochroną. Dostrzeganie stało się twoją kompasem. Teraz patrzysz wstecz i czujesz współczucie dla tego, kim byłaś, bo ta kobieta kochała jak potrafiła, dała wszystko, co miała, wierzyła do granic możliwości, ale musiała umrzeć, abyś mogła żyć. Zdałaś sobie sprawę, że nie byłaś słaba. Byłaś zbyt lojalna, byłaś zbyt głęboka, byłaś zbyt dostępna dla kogoś, kto był zbyt nieobecny. I ta intensywność po prostu potrzebowała innej przestrzeni, aby zakwitnąć. Nie chodziło o zmianę tego, kim jesteś. Chodziło o to, aby zaoferować to, co masz, tym, którzy mogą to przyjąć. Zawsze byłaś za dużo, po prostu znajdowałaś się w miejscu, gdzie było za mało. Dziś żyjesz z większym wewnętrznym spokojem. Nie tym spokojem, który skrywa się ze strachu, lecz spokojem kogoś, kto nie musi już nic udowadniać. Jesteś wystarczająca. Nie z powodu dumy, ale z powodu świadomości. Nauczyłaś się być sama bez bycia pustą. Nauczyłaś się patrzeć na siebie z czułością, dbać o swoje rany jak o przestraszone dziecko. Nauczyłaś się przyjmować swoje cykle, cenić swoje przerwy. Nie krzywdzić się już, aby zadowolić kogokolwiek. Dziś mówisz nie, a to nie płynie spokojem, płynie z prawdą, płynie z ciężarem kogoś, kto już się zgubił i nie chce już się zgubić. Nie chcesz już relacji, w których musisz się pomniejszać. Nie chcesz już wymieniać swojej esencji na obecność. Nie chcesz już udawać, że wszystko jest w porządku, aby uniknąć konfliktu. Chcesz głębi, chcesz prawdy, chcesz emocjonalnej wzajemności. A jeśli tak nie jest, wolisz swoje własne towarzystwo. Bo teraz, będąc sama, to już nie jest samotność, to suwerenność, to dbanie o siebie, to miłość bez poświęcenia. Czy czujesz to również? Napisz słowo, które cię teraz definiuje. A wiesz co jeszcze? Teraz nie szukasz już miłości. Dzielisz się miłością, nie dźwigasz nikogo, nie błagasz o obecność, nie wymuszasz połączenia. Teraz przepełniasz. I kto chce, podchodzi. Z prawdą, z strukturą, z odwagą, by zanurzyć się głęboko, bo już nie żyjesz na powierzchni i nie dostosowujesz się do tych, którzy tam żyją. Nauczyłaś się, że miłość zaczyna się tam, gdzie kończy się autozdrada. A teraz koniec stał się żyzną glebą. Ból stał się korzeniem. Milczenie stało się schronieniem. A kiedy on przypomni sobie o tobie, bo na pewno sobie przypomni, nie będzie to z tęsknoty, będzie to z braku. Braku kobiety, którą poznał tylko wtedy, gdy ją stracił. Braku duszy, którą nie potrafił dostrzec. Braku miłości, którą nie miał struktury, aby utrzymać. Ale ty nie będziesz już czekać na to uznanie. Bo miłość, której szukałaś, była tym, co właśnie znalazłaś w sobie. I teraz, gdy wszystko ucichło, nie oczekujesz już przeprosin, ani powrotu, ani usprawiedliwień.
Nie chcesz wyjaśnień, chcesz spokoju. Tego pokoju, który przychodzi po wojnie, po stracie, po miłości, która zraniła więcej niż uzdrowiła. Zrozumiałaś. Nie warto się gubić, próbując uratować to, co tylko ty podtrzymywałaś. Dziś głęboko oddychasz i idziesz naprzód bez oglądania się za siebie, bo nie ma już nic tam, tylko twoje wersje, które błagały, by zostać dostrzegione. Teraz widzisz siebie z większym spokojem, z większą pewnością, z większą prawdą. Zauważasz, kiedy jesteś ignorowana. Zauważasz, kiedy gasniesz, by się zmieścić. Zauważasz nawet w tonie głosu, gdy serce już wie, a umysł udaje, że nie. Ale już nie udajesz, bo odrodziłaś się w środku ciszy, bez robienia scen, bez szukania braw, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek komukolwiek. To sama się odnowiłaś, to w milczeniu usłyszałaś swoją duszę. To przestałaś gonić, aby znowu chodzić na własnych nogach. A jeśli zapytają, co się z tobą stało, powiedz z lekkością: odrodziłam się, bez hałasu. Jeśli to dotknęło twojej duszy, skomentuj: potrzebowałam to usłyszeć.